No i tak, miałem małego laga, więc ten odcinek będzie w dwóch częściach. No musi niestety być, no miałem laga małego. No i no właśnie, teraz ten boss. Dobrze, że mam regenerację. To jest jedyny, znaczy... No może nie jedyny plus, no ale... Plus. Znaczy ten boss Terra Track nie ma za dobrze z atakami. Dlatego mu zabrało tyle, bo on ma circiach. Bo to jest jego słaby taki no punkt, jakby to powiedzieć. On to mu już dociśnie. O, taki kawałek życia mu zabrał. A to coś ma jakieś 3000, więc dużo. A i w komentarzach piszcie, jakby ktoś miał pomysł, jak zrobić takiego Irockmana, to mówcie, bo ja go właśnie nie mogę cały czas zrobić. Próbuję, ale nie mogę. Więc piszcie w komentarzach i... bo przyda mi się to. No i właśnie, ma regenerację. Tutaj zresztą pokazuję takie plusiki, no i taką tarczę. A tutaj pokażę, z jakiego są. Jak się na niego przytrzyma myszką, to pokazuje gatunku, level, damage'a i wszystko. Więc to nawet dobrze jest. To... No i właśnie, koleje, no. Electric Shock. Dzisiaj będę pokazywał po prostu takie walki bossowe. Możliwe, że w kolejnym odcinku będę... Jutro na pewno pokażę, znaczy w kolejnym odcinku taką walkę multiplayer. Na pewno pokażę. Tak ze 3. Może wygram, może przegram, nie wiem. Ale będę się starał wybierać na takich trudniejszych, no. No i właśnie, czasami się też tak zdarza, że jest takie miss. Czyli jak się zada jakiś tam, no, atak, to on może nie wypalić miss i drugiemu, no, potworkowi nic nie zabierze. Nic. Tak czasami bywa, ale no. To się rzadko zdarza.
No i właśnie mój drop elementar, on jest po prostu najlepszy. Ma tylko tyle energii, a jeszcze ma wszystkie ataki. A właśnie, potworki mają też taką energię. Jak całą zużyją, to nie mają żadnych ataków i trzeba kliknąć reczangę tak, żeby no się naładowały jakby. No i już chyba po nim. A nie.